Dzień dobry Państwu, Szczeciński Holender. Tematem dzisiejszego filmu jest dzielnica Pogodno. I zaczynamy od placu ojca Jakuba Wujka, który to plac jest takim rondem, parkiem. Dzielnica przede wszystkim charakteryzuje się ładną zabudową willową, proszę Państwa. No i zobaczymy, jak wyglądają ulice Pogodna. Nawet trochę jest ruch na tym Pogodnie, jak Państwo widzą, bo jest godzina szczytu. Piątek około godziny piętnastej. No tu jest znak stop i on tworzy korek. No to my ten korek sobie ominiemy, proszę Państwa. I zobaczymy tutaj na ulicy Traugutta, co słychać. To jest taka jedna bardziej z bardziej głównych ulic Pogodna. To ulica, po której jedzie się bardzo źle, bo są kolejny, jest bardzo duży ruch, jak Państwo widzą. Za mną samochody się ciągną. Teraz poruszamy się ulicą Cieszkowskiego, proszę Państwa. Dziura na dziurze, łata na łacie. Zaniedbana ulica. Tutaj jest taki bardzo fajny ten, taki ala skwerek, który rzecz jasna został niestety wykorzystany jako parking i już nie jest ładnym skwerkiem pod kasztanami, co nie? Poza tym, że droga jest straszna, jak się już spojrzy w górę, to jest ładnie, nie? Bardzo fajna dzielnica do mieszkania. Gdzieniegdzie są stare drzewa, jak widzimy. Tutaj takie ciekawe zdobienie, nie? Na tym domu. Dzielnica y, przed wojną była taką ekskluzywną podobno, gdzie mieszkali bogaci i wpływowi Niemcy. Czyli mogło tutaj się roić od flag z charakterystycznym znakiem. Że jeśli chodzi o infrastrukturę, proszę Państwa, no wiele tutaj do opowiadania nie ma, bo jest ciągle tak samo. Jest yy, wąsko dosyć, że samochód musiał poczekać, yy, aż ja minę inne samochody stojące na drodze. No ale to już jest taka faza z tymi stojącymi samochodami. No, także dzielnica charakteryzuje się, jeśli chodzi o drogę, tym, że jest wąsko, jest zaniedbana nawierzchnia. Jeżeli jest asfalt, to jest połatany, a jeżeli go nie ma, no to są o tutaj takie oto kocie łby. Tylko wszystko rekompensują ładne widoki, proszę Państwa. Gdy nie ma ruchu, to po tej dzielnicy się jeździ super fajnie. Za to jak jest duży ruch, to nieraz ciężko jest te samochody wyminąć. Z racji, że są wąskie drogi, no po prostu.
Jak Państwo widzą, jeden, dwa samochody są w stanie opuścić skrzyżowanie. Dlatego w takiej sytuacji dużo lepiej jest być rowerem jednak. A tutaj wbijamy się w taką część, nie, to już jest przerwy Tetmajera, a nie Waryńskiego. I na przykład ta nawierzchnia, proszę Państwa, dla roweru za bardzo jest nieprzejezdna. Nie wiem, czy to widać tą trzęsiawkę, którą teraz odczuwam, ale na pewno widać, że jadę bardzo, bardzo wolno. O, jaka tu ładna willa, nie? Więc ja tutaj zjadę niestety na chodnik, bo inaczej rozwalę rower, proszę Państwa. No i proszę Państwa, właśnie charakterystyczną cechą tych willi w Pogodnie, co, co po niektórych, jest to, że one są, były zbudowane w formie takiego pałacu. Za to tutaj mamy taki budynek socjalistyczny trochę, ale powiem szczerze, podoba mi się on. Tutaj znowu nie da się jechać rowerem, więc wjadę sobie na chodnik. To jest budynek po prostu gimnazjum numer dziesięć, ale też ładny i widać jakiś niemiecki napis wychodzi spod farby. Powinni go zamazać. Z geopolitycznego punktu widzenia, proszę Państwa. Tak, tu jest ta część dzielnicy Pogodno, gdzie za bardzo nie da się jechać rowerem, bo naprawdę te kocie łby, spoko, że są przedwojenne, ale jednak już jest siedemdziesiąt lat po wojnie. O, tutaj mamy wystawę samochodów starych. O, a tutaj, proszę Państwa, pierwszy objaw infrastruktury rowerowej na Pogodnie. Bo proszę zobaczyć, tutaj jest taki ala kontrapas. Ja tu mogę skręcić rowerem, bo nie dotyczy. Tylko jak Państwo widzą e, miejsca na tej ulicy, to za dużo... O, tutaj nawet zrobili takie coś, że niby tutaj jest dla roweru. Tylko że tu stoi samochód i za bardzo miejsca nie ma, no dobra. No i nawierzchnia też jest zajebista, jak widać. Generalnie z tego, co tutaj widać, była namalowana linia. Nie wiem, czy te samochody tutaj tak sobie mogą stać. Że proszę zobaczyć, proszę Państwa, jaka infrastruktura rowerowa na Pogodnie, jak to, jak to wygląda w praktyce. Tu dziura, tu samochody z naprzeciwka. Jeszcze pewnie oni nie wiedzą, że ja tu mogę. I się denerwują. No ładnie, proszę Państwa, ładnie. Tutaj też tak było, że dla rowerów, znaczy jest. Tylko że zakryte albo nie zakryte, nie wiadomo. Tutaj mamy do czynienia z kontrapasami na Pogodnie. No, tu nie ma tutaj samochodów, to jedzie się super fajnie, ale jak tylko się jakiś pojawia, nie, i nie mówię tego z pretensją w żadnym wypadku, to po prostu przestaje się wszystko mieścić. No i teraz właśnie mamy takiego zonka tutaj. On musi mnie przepuścić.
I kolejna wąska ulica, nie? Korfantego tym razem. Ładnie zarośnięta willa, ale nieładnie zrobiona nawierzchnia. Tutaj jest takie boisko piłkarskie, proszę Państwa, takie osiedlowe, które już od dwudziestu albo i więcej lat jest po prostu zarośnięte chwastami. I tylko jak jest mecz Pogoni Szczecin, to nagle zamienia się w parking, nie? Więc chyba dużo lepiej, jakby coś tutaj było fajnego. A teraz wjeżdżamy w ulicę Sienkiewicza, taką kolejną zaniedbaną, ale z ładnymi domami. Ten na przykład jest bardzo ciekawy dom, charakterystyczny taki. Nie? Te klatki schodowe. Okrągłe. No, na ulicy Sienkiewicza, jak Państwo widzą, ruch jest w dwie strony poprowadzony, a tak naprawdę jest tylko jeden pas ruchu, nie? Dostępny. No i to jest taka cecha charakterystyczna nie tylko tej ulicy na Pogodnie. I jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym tu Państwu pokazać na ulicy Sienkiewicza. Właśnie tu jesteśmy chyba na granicy Pogodna, bo tutaj są tory. I tu jest park, tam za, za torami park Brixa, profesora Brixa. I ten park, proszę Państwa, niebawem w ciągu kilku lat przestanie istnieć z powodu budowy obwodnicy śródmiejskiej. Tam już widać prowadzone roboty drogowe tam na węźle Łękno. No i niestety tutaj to miejsce całkowicie zmieni, a raczej rzekłbym utraci swój charakter, nie? Na rzecz po prostu autostrady. Tu jest, proszę Państwa, dworzec kolejowy Szczecin-Pogodno, no, który jak widać jest bardzo zaniedbany. Tutaj próbuję, usiłuję pokazać charakterystyczne sklepienie tego dworca. Jest pomysł, aby wpisać go do rejestru zabytków. Ja myślę, że lepszym pomysłem byłoby funkcjonowanie tego dworca po prostu. Rzeczą charakterystyczną na Pogodnie są też ogrody, proszę Państwa. Jestem na jednym z nich, dzikim, starym ogrodzie. No i myślę, że tutaj można zrobić małe podsumowanie. Wszystko było widać. Ulice na Pogodnie są wąskie, zaniedbane. Ciężko na nich minąć się dwom, dwóm samochodom bardzo często, ale wrażenie bardzo pozytywne z dzielnicy ze względu na zabudowę, mówiąc krótko, architekturę. Także do widzenia Państwu, zapraszam na następny film.